Wierszykowo i bajkowo to barwna, zabawna kraina. Tu wszystko się wierszem kończy i wierszem zaczyna. Wierszykowo i bajkowo zaprasza Was mile. Na pewno zapamiętacie wszystkie spędzone tu chwile. Elżbieta Zarzecka. Kropeczki biedroneczki. Pod listkiem na łące biedronka płakała, bo swoich zgubionych kropeczek szukała. Jeszcze rano, gdy boso biegłam po rosie, na moich skrzydełkach było kropek 8. Teraz są tylko 2. Cóż mam robić dalej? Gdzie się podziały kropeczki pozostałe? Chlipanie usłyszała mała pszczółka Bzyczka. Może ci spadły, gdy biegłaś do strumyczka, albo gdy po kwiatach sobie wędrowałaś, na płatkach i liściach kropki zostawiałaś. A może zeskoczyły i się gdzieś ukryły? Ale one zawsze na skrzydełkach były, krzyknęła biedronka, roniąc małe łezki. Nagle Maj się zjawił w płaszczyku niebieskim i rzekł: Oto, biedronko, 6 twych kropeczek. Znalazłem je, gdy rano biegłem przez mosteczek. Mrówki mówiły, że fruwałaś nad rzeczką, a wietrzyk zdmuchiwał kropkę za kropeczką. One błyskawicznie wszystkie je zebrały i w koszyczku z trawy równo poukładały. Gdy się tam zjawiłem, koszyk mi wręczyły. Zanieś je Biedronce, pięknie poprosiły. Są kropeczki! Biedronka klasnęła, skoczyła, migiem skrzydełka szeroko rozłożyła, a Maj uśmiechnięty dmuchnął z całej siły i kropki na swe miejsca znów powróciły. Szczęśliwa biedronka dziękuję! Krzyknęła i z koleżanką pszczółką w górę pofrunęła.
Zapraszam do subskrypcji kanału Wierszykowo i bajkowo, a jeśli Ci się podobało, kliknij łapkę w górę.